Miłośnicy historii z Puław i okolic już niebawem będą mieli szansę, aby nabyć interesującą pozycję literacką. Mowa o nowej publikacji historyka Zbigniewa Kiełba z Pracowni Dokumentacji Dziejów Miasta Muzeum Czartoryskich. To książka Zapomniany Kaniowczyk, pułkownik Artur Górski 1879-1939, która stanowi czwartą część z serii publikacji historyka poświęconych drugiemu pułkowi saperów kaniowskich.
28 września 2024 o godzinie 16 w Puławskiej Mediatece będą Państwo mogli poznać niecodzienną, wręcz przedziwną, fascynującą historię człowieka, który stąpał po ziemi puławskiej. Mowa tutaj o pułkowniku Arturze Górskim, który w tym roku obchodzi 145. urodziny, ale i również dzień tragiczny śmierci z 28 na 29 września 1939 roku zginął. Człowiek, który stworzył drugi pułk saperów kaniowskich, który sprowadził go z Dęblina do Puław, pierwszy dowódca tej formacji, który niejednokrotnie, jak się okazuje z badań źródłowych, był w Puławach, a nawet pomieszkiwał. Jest również upamiętniony drzewem pamięci w przestrzeni publicznej naszego miasta i co zaskakujące, wiele osób zna to drzewo, ale nie bardzo wie, kim był Artur Górski. O nim i o wielu ciekawych informacjach z życia tego bohatera, zapomnianego Kaniowczyka, będą Państwo mogli się dowiedzieć na spotkaniu autorskim z książką Zapomniany Kaniowczyk, pułkownik Artur Górski 1879-1939. Serdecznie zapraszam.
W książce możemy odnaleźć m.in. szczegółowy biogram bohatera, zawierający również dotyczące jego upamiętnienia w Puławach, jak również autor omawia dzieje sztandarów drugiego pułku saperów kaniowskich. Publikacja powstała w wyniku społecznego projektu Przywróćmy pamięć pułkownikowi Arturowi Górskiemu, realizowanego od 2023 roku. Promocja książki odbędzie się w Puławskiej Mediatece 28 września o 16:00. Będzie to jedyna okazja, by nabyć tę książkę.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.